Cześć, moi drodzy, z tej strony Tomek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w wężyki. Tak. Ja sobie tu zrobiłem już swojego węża. Napiszcie w komentarzu oczywiście, jakie węże mam sobie zrobić. Ja sobie zrobię na razie takiego. Będzie ładny, mam nadzieję. Kurczę, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Dobrze. Teraz raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak i tak. No i jeszcze ostatni kolor to będzie tak. Dobrze, także ja już mam wężyka zrobionego, okej. Zaczynamy. To jest gra w wężyki, taką nazwę, nie będę wam nadawał nazwy. No. To jest moje jedzonko, oni mi zjadają. To jest nie fair. Czy ja spróbuję zjeść sobie tego wężyka. Aha. I nie wspomniałem jeszcze, że mam tylko 5 prób. Napiszcie, moi drodzy, jakieś challenge do tego filmu, do tych wężyków, bo one są bardzo fajne. Niedługo już koniec mojego nagrywania. Myślę o tym, żeby już to zakończyć, moją karierę, tak by to powiedzieć. Bo już koniec tego wszystkiego musi być wreszcie. Już nie mogę ciągle nagrywać. Oczywiście może kiedyś zakupię jeszcze kamerę. Coś chciałam, ale jeszcze nie wiem. To się potoczy. No, tu od razu zniszczony. Am, am, am. No i tu. Moi drodzy, ja już mam takiego węża, że chyba zrobię tylko dwie próby. O, nie, nie. Już chciał mnie... O. <gasps> Widzieliście to? No nie. Reklama się jakaś włączyła. <laughs> Przepraszam za tą reklamę. O, zjem sobie go tu. Na szybko. O matko. Ja mam tylko 3 próby. Reklamy tak wkurzają, to jest najgorsze, co można oglądać. Chyba że jakieś nowe węże by były, nie? Za to reklamy, no to na przykład jakby były wężyki 2 mogę ściągnąć. I tam nie będzie takich zwykłych węży, tylko wiecie, jakieś buźki takich zwierzątek. WoW jakiś był.
Została mi ostatnia próba. Muszę się postarać, żeby ten film jakoś wyglądał, bo... Tak, dobrze, staram się. Pracuję też nad tym, żeby wam robić jakieś, wiecie, takie, że ja będę mówił, także tym symbolicznym akcentem kończę ten odcinek. Następnego odcinka jeszcze zabiję jednego <laughs> wężyka na 6-2. Dobrze, także do widzenia, moi drodzy, do następnego odcinka. Yo, siemano.